No teraz aktualnie, proszę Państwa, no odbywa się parada. Idziemy wszyscy w inne miejsce.
Wojsk lądowych to jest tylko pierwsza brygada, dwudziesta piąta. A są jeszcze w szkole śmigłowca, są jeszcze śmigłowce.
Witamy, witamy.
Słuchaj, cześć. Cześć, cześć Piotr.
No tutaj nasze Wojsko Polskie jest całe. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa.
Witamy, Ja jestem z PiSu, z naszej organizacji.
A pani skąd? Ale jaka organizacja?
PiS, PiS.
PiS, aha, Mhm.
Powiatowy.
Powiatowy w PRUSZCZU GDAŃSKIM, rozumiem.
GDAŃSkim.
No i też ob... uroczystość obchodzicie.
Tak.
Witam, Pomorska Telewizja Narodowa.
Ja również witam. I bardzo uroczyście chcemy obchodzić Dnia Królowej Polski i również Konstytucji trzeciego maja, która w tym samym dniu jest ustanowione to święto.
mhm. A kto mówił?
Maria Moniewska Z Rotmanki.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. A panie, panie tutaj z Pruszcza?
Tak. Tak.
No i co roku tak obchodzicie trzeciego maja?
Że tak.
Mhm. Dziękuję. Oczywiście policja zabezpiecza ruch drogowy. Tutaj rowerzyści. No i tam dużo ludzi, jak widać z przodu już cała kolumna idzie. Niemiec.
Ale tam się okazało, że tam jakiś ten, ten gość, który ma iść, to gdzieś był.
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa. A wy co, niesiecie wieniec, widzę. A skąd jesteście?
Z gimnazjum w Trąbkach Wielkich.
W Trąbkach Wielkich, o! To niedaleko.
Ludzi dużo. Jak widać, chyba cały Pruszcz wystąpił dzisiaj na tą para, poradę. No, jak tutaj zapowiadano, będzie też jeszcze pokaz lotniczy. Helikoptery lot, wojska lotnicze będą tutaj też występowały. Tutaj policja pilnuje. Przepraszam. No tam już forpoczta już jest na swoim miejscu. Idziemy dalej. Idziemy tutaj na przed urząd miasta Pruszcz Gdański. Korsarz, nie pirat. Tak. Marynarka wojenna. Ludzie w oknach też patrzą. O, flaga biało-czerwona jest na górze. Tam też. A tu jest urząd miasta. I będzie się działo za chwilę. Tutaj uroczystości będą składania kwiatów.
Pchamy!
Pchajcie się, pchajcie. Przepraszam bardzo. Przepraszam. Przepraszam bardzo. Pomorska Telewizja Narodowa. Przepraszam bardzo. Przepraszam, przepraszam bardzo.
Przed żołnierzami, przed żołnierzami, gdzie będziesz?
Tutaj mamy chór. Belcanto, witamy. Pomorska Telewizja Narodowa. Cześć, panie dyrygencie.
To oczywiście jest orkiestra Straży Granicznej, jak widać. Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa.
Dzień dobry.
Pani będzie tu śpiewać?
Nie, będę później dyrygować.
Dyrygować pani będzie. Aha. To, to może coś pani powie o, tej, o, o tym chórze.
Może jak przejdziemy tam na plac, już przed samym koncertem.
Dobrze. To się umawiamy.
Z miłą chęcią.
Dziękuję. Tutaj mamy telewizję polską. Jest, o, jest czata. Jest czata. I jest młodzież ze szkół. Także tutaj jest cały plac już o, obstawiony w czworokącie. Zaraz się rozpoczną odpowiednio przygotowane uroczystości. A tu jest pomnik, gdzie też biskup. A tam stoją Piłsudczycy, strażacy, no poczty sztandarowe. Tu się mieści starostwo powiatowe w Pruszczu Gdańskim, Zarząd Powiatu Gdańskiego i Rada Powiatu Gdańskiego. To jest tu. Teraz jest kwestia poustawiania się odpowiedniego.
Marszałek się wita. Świecki. Janusz Śniadek, o, prezes PiSu na województwo pomorskie obok biskupa i senator.
Już za chwilę dowódca uroczystości, pułkownik Piotr Umiński, złoży meldunek o gotowości do uroczystego apelu. Meldunek przyjmie dowódca czterdziestej dziewiątej Bazy Lotniczej, pułkownik dyplomowany pilot Piotr Saniuk.
Wojewoda też jest oczywiście Gdański.
Baczność! Na ramię!
Przepraszam.
Broń! Prezentuj! Broń! Na prawo! Patrz!
Orkiestra Straży Granicznej.
Panie pułkowniku, szef sztabu czterdziestej dziewiątej Bazy Lotniczej, podpułkownik Rumiński, melduje pododdziały na uroczystym apelu z okazji Narodowego Dnia trzeciego Maja. Czołem, panie pułkowniku.
Żołnierze, nie wchodźcie w kamerę w kadr. To się nie robi.
Czołem żołnierze i funkcjonariusze! Czołem, panie pułkowniku! Baczność, proszę. Pododdziały! Baczność! Na ramię! Broń! Do nogi! Broń! Pododdziały! Spocznij!
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi podniesienie flagi państwowej.
Pododdziały! Baczność! Na ramię! Broń! Prezentuj! Broń! Na prawo! Patrz! Poczet flagowy! Flagę państwową podnieść!
Pododdziały, baczność! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Pododdziały, spocznij!
Proszę o zabranie głosu wojewodę pomorskiego pana Dariusza Drelicha.
Panie Ministrze, Panie i Panowie Posłowie, Senatorowie, Ekscelencjo, Panie Burmistrzu, Panie Starosto, Państwo Wójtowie, Panie i Panowie Radni, szefowie służb, dowódcy, żołnierze i funkcjonariusze, Szanowni Państwo. Witam wszystkich serdecznie. Konstytucja trzeciego maja to największe osiągnięcie Sejmu Czteroletniego. Ustawa rządowa z trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku była pierwszą podpisaną nowoczesną konstytucją, a trzecią w świecie. Tekst konstytucji obejmuje wstęp i jedenaście artykułów. Bezpośrednio pod nazwą Ustawa rządowa umieszczono apostrofę sakralną. W imię Boga w Trójcy Jedy-, Świętej Jedynego. Ustrój Rzeczypospolitej oparto na koncepcji zwierzchnictwa narodu, trójpodziału władz. Do tych zasad dostosowano systematykę konstytucji. W pierwszej kolejności uregulowano zagadnienia wyznaniowe. Deklarowano wolność wyznań, traktując jednocześnie religię katolicką jako narodową panującą, co odzwierciedlało jej uprzywilejowaną pozycję w życiu publicznym. Gruntownie zreformowano ustrój polityczny.
Postanowienia Konstytucji zapewniały dominację władzy ustawodawczej nad wykonawczą. Utrzymano stanowy charakter dwuizbowego Sejmu. Posłowie stali się reprezentantami całego narodu. Izba Poselska jako świątynia prawodawstwa uzyskała rozległe kompetencje. Konstytucja tworzyła central, rząd centralny pod nazwą Straży Praw, pod przewodnictwem króla, która stała na czele całej administracji krajowej. Powstały kolegialne ministerstwa pod nazwą Komisje Wielkie, wspólne dla Korony i dla Litwy. Ustawa rządowa obowiązywała jedynie rok. Stan ten został przerwany w wyniku zawiązania Konfederacji Targowickiej, która zdelegalizowała ustawę rządową, a wojna w jej obronie zakończyła się klęską Rzeczpospolitej. Szanowni Państwo, dzień trzeciego maja jako święto niepodległej państwowości polskiej jest świętem integralności i całkowitości. Polska bez Pomorza nie byłaby pełną państwowością. Wielki działacz emigracji Adam Czartoryski uznawał święto trzeciego maja za najważniejsze z polskich obok dwudziestego dziewiątego listopada, nocy listopadowej. Mówił on trzeciego maja tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku tak. Są dwa dni najważniejsze w naszej współczesnej historii, które pamiętnymi zostaną i potomności przez skutki z nich wynikłe. W pierwszym z nich naród nasz dowiódł Europie, że bezwzględnie, bezwzględne i plamiące na, nagany rzucane na niego nie były sprawiedliwe, bo sam się z nich otrząsł i godnie odpowiedział na nie, zaprowadzając w swym rządzie zacne i mądre odmiany. W drugim zaś odnowił po bohatersku szczękiem broni i przypomniał swe wiekuiste prawa tejże Europie, która o nim i o ich, jego prawach zapomniała. Od siebie dodam prawa do Pomorza i do własnego miejsca nad Bałtykiem. Jednak myślę, że myślę tu nie tylko o tych, którzy walczyli o wolność Rzeczpospolitej po uchwaleniu Konstytucji w dniu trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, ale też o tych, którzy bronili naszej niepodległości pierwszego września i którzy właśnie na Pomorzu Gdańskim ponieśli jako pierwsi największe ofiary. Szczególnie bliscy są mi dziś też ci, którzy walczyli o niepodległość tu, w Gdańsku, w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku i którzy wywalczyli ją dla wszystkich Polaków, tworząc wkrótce później, siedemnastego września, Solidarność, ruch, który do dziś jest dumą naszego narodu i tytułem do chwały Na całym świecie. Dziś tu z nami są ludzie tworzący tą Solidarność. Jest z nami pan Janusz Dziadek, jeden z przewodniczących Solidarności, N S Z Z Solidarność, trzonu e, tego wielkiego ruchu. Obecnie nasz poseł. Rocznice są zwykle okazją, a czasem nawet przymuszeniem do publicznego i prywatnego obrachunku, do zadania pytań, co stało się od ostatniej rocznicy, czego dokonaliśmy, czego nie zdołaliśmy dokonać, co zaniedbaliśmy. Rocznice wielkich wydarzeń państwowych i narodowych, a rocznica trzeciego maja ma ten podwójny, ale w istocie jednorodny, państwowo-narodowy charakter. Są zobowiązaniem do takiego rachunku fundamentalnego, do zadania sobie pytania o stan naszego państwowo-narodowego bytowania tu u nas w Polsce oraz o nasze państwo narodowe, miejsce w większych związkach, którymi jesteśmy członkami, w Unii Europejskiej i w NATO. Jako urzędnik państwowy, wojewoda pomorski skupię się na uwagach o charakterze państwowym, raczej niż narodowym, choć, jak mówiłem, dzień trzeciego maja nierozerwalnie łączy w sobie te dwa pierwiastki. Pierwszą zmianą jest to, że razem z całą Polską przeżyliśmy w moim przekonaniu dobrą zmianę. Wygraną wyborczą i to podwójną, bo i prezydencką, i parlamentarną, dzięki której mam zaszczyt dzisiaj dokonywać tego obrachunku właśnie jako wojewoda, urzędnik realizujący na Pomorzu zadania wyznaczone przez rząd, panią premier i ministrów Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Jesteśmy na początku dobrej zmiany. Moją nominację z rąk pani Beaty Szydło otrzymałem niespełna pięć miesięcy temu, ósmego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Dlatego odpowiedzialnie i szczerze odpowiem, że ten obrachunek przeprowadzimy za rok, w dwieście dwudziestą szóstą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Dzisiaj mogę powiedzieć tyle, że zaczęliśmy tą dobrą zmianę wcielać w życie. Staramy się robić to ofensywnie, z dynamizmem, którego wymaga często stan naszej wojewódzkiej niwy. Przeżywając radośnie dumę z dwieście dwudziestej piątej rocznicy Konstytucji Trzeciomajowej, powinniśmy jednak pamiętać, że za niespełna rok, dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, będziemy zastanawiali się na, rocz-, na dwieście dwudziestej piątej rocznicy hańby Konfederacji Targowickiej. Dlatego i dzisiaj, wkrótce po dokonaniu dobrej zmiany, mającej uzdrowić i wzmocnić nasze państwo, mam obowiązek zapytać siebie i naszych współobywateli, czy i tym razem nie zagrażają nam knowania naszych wrogów? Czy i tym razem nie znajdą się w naszej ojczyźnie Naszych współobywateli, którzy godzą, godzą się na służbę przeciw dobru Polski. Czy nie jest już możliwe, żeby opowiedzieli się przeciw swojemu państwu, swoim władzom, swojemu narodowi? Pozwolę sobie w tym miejscu zacytować słowa z przemówienia świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego z okazji rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja w dwa tysiące dziewiątym roku. Dzień trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku był jednak wielkim zwycięstwem tych, którzy chcieli silnego polskiego państwa. Stworzono wiele instytucji, które pozwoliły państwu sprawnie działać. Ale Konstytucja Majowa miała także swoich przeciwników. W imię czego oni walczyli? Jak twierdzili, w imię demokracji. Ci, którzy powoływali się na rzekomą demokrację i jej zagrożenia, nie wahali się odwołać do obcych mocarstw. Rok i piętnaście dni po uchwaleniu Konstytucji na teren Rzeczpospolitej wkroczyły dwie armie rosyjskie. Po dwudziestej, po dwumiesięcznej wojnie król zdecydował się na przystąpienie do Konfederacji, która zgromadziła tych, których nie można nazwać inaczej niż zdrajcami. Ale powtarzam, oni twierdzili, że bronią starego modelu ustrojowego. Czego bronili w rzeczywistości? Bronili swoich przywilejów. Byli to ludzie pozbawieni sumienia, a już całkowicie pozbawieni przywiązania do swojego kraju. Niestety zwyciężyli. To nie zmienia faktu, że Konstytucja Majowa jest olbrzymim dokonaniem naszej myśli, naszej pracy, naszego patriotyzmu. Konstytucja trzeciego maja zaczyna się od słów: w imię Boga w Trójcy Świętej Jedynego i głosi, że religią narodową panującą jest i będzie wiara święta rzymskokatolicka z wszystkimi jej prawami. W mowie wypowiedzianej w sto dwudziestą piątą rocznicę w Królewskiej Katedrze w Warszawie ksiądz doktor Marceli Nowakowski powiedział: Ojcowie bracia zaprzysięgali odrodzenie wewnętrzne. Testament ich zobowiązuje nas i dziś. Zaprzysięgali religię katolicką na Boga żywego ojców naszych. Poczujmy się tych ojców synami. Niech nam ta religia nie będzie tylko od święta, niech nam nie będzie przejściową potrzebą zmiennych chwil. Pamiątkę wielkich poczynań z przeszłości naszej obchodzimy nie z bezmyślem i zbytnim weselem, bo nań za wcześnie. Zbyt wiele łez jeszcze płynie, a koniec ich niewiadomy, ale z powagą i godnością w sercu, nie z nienawiścią, co podzieliła umysły, porozdzierała serca i w służbę obcą zapędza, ale z miłością ku swoim. Szanowni Państwo, jesteśmy spadkobiercami Solidarności, która była odnowieniem tej samej woli, jaka kierowała twórcami Konstytucji trzeciego maja.
Jak podkreślał mówca sprzed stu lat i w czym podobna jest nasza Solidarność do tej sprzed stu, dwustu dwudziestu pięciu lat. Wielkie dzieło, dokonane bez krwi, rozlewu i gwałtu, wywołało gromkie echa radości i podziwu, nie tylko w kraju, ale daleko poza granicami. Walka Solidarności uczy nas, że zwycięstwa nie przychodzą ani łatwo, ani szybko. Wiemy, że musimy pracować i służyć. Mam tego świadomość, ma tego świadomość rząd, który reprezentuję. Dziękuję.
Proszę o zabranie głosu burmistrza miasta Pruszcz Gdański, pana Janusza Wróbla.
Ekscelencjo, Panie Ministrze, Panie Wojewodo, Panie Marszałku, Panie Starosto, Panie Senatorze, Pani Poseł, Panie Pośle, Szanowni, Szanowne Panie, Panowie Wójtowie, Panie Pułkowniku, Szanowni Państwo. Od uchwalenia Konstytucji trzeciego maja mija już dwieście dwadzieścia pięć lat. Wraz z upływem czasu ustawa regulująca w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku ustrój prawny Rzeczypospolitej odgrywa w naszym narodzie coraz większą rolę. Podobnie jak rocznica Chrztu Polski czy Święto Niepodległości. Mimo dziesięcioleci niewoli naród zachował i coraz bardziej dba o swoje najważniejsze święta. Symbole stające się okazją do spotkań radości i manifestacji. Czy jednak oprócz wewnętrznej dumy i patriotycznego uniesienia współcześnie wiemy, czym w istocie były te rocznice? Czym była Konstytucja trzeciego maja? Czy pamiętamy, że gdyby nie, że nie byłoby konstytucji, gdyby nie europejska myśl oświeceniowa, opierająca się na przywróceniu idei republikańskich, kultu pracy, nauki i sformułowania praw człowieka? Czy jesteśmy świadomi, że konstytucja była nowoczesnym aktem prawnym, który miał nas wyrwać za ściankę i przybliżyć z powrotem do świata i Europy? Że zrównywała ze szlachtą mieszczan, czyli współczesną klasę średnią, tworząc podwaliny współczesnej demokracji? Że świętujemy dziś rocznicę uchwalenia dokumentu, który likwidował wszystkie dotychczasowe najważniejsze regulacje prawno-ustrojowe. Regulacje, przy których majstrowały przez dziesięciolecia kolejne grupy polityczne. W imieniu, ale niekoniecznie w interesie mieszkańców Rzeczypospolitej.
Świętujemy rocznicę uchwalenia dokumentu przyjętego owacyjnie przez Polaków, wreszcie wolnego od manipulowania narodem przez polityczne stronnictwa przekupujące wyborcę, szlachtę zagrodową, drobną monetą i pasującym im słowem. Jeżeli zapomnimy o tym, co w istocie świętujemy, przyjdzie nam wspomnieć słowa twórców Konstytucji Ignacego Potockiego i Hugona Kołłątaja, którzy mówili o niej jako o ostatniej woli i testamencie gasnącej ojczyzny. Szanowni Państwo, chciałbym bardzo podziękować za tak liczną obecność na dzisiejszej uroczystości. Dziękuję Eminencji za ofiarę mszy świętej. Dziękuję pocztom sztandarowym. Dziękuję wszystkim służbom mundurowym z naszą czterdziestą dziewiątą bazą na czele. Dziękuję harcerzom, kombatantom, emerytom i rencistom Solidarności, Solidarnym, Sybirakom, uczestnikom czy członkom Uniwersytetu, Uniwersytetu Trzeciego Wieku, rekonstruktorom, chórowi Belcanto i wszystkim, którzy tak licznie zgromadzili się dzisiaj tutaj z nami. Chciałbym też bardzo podziękować panu wojewodzie za to, że wybrał Pruszcz jako miejsce tej wojewódzkiej uroczystości i że w tak uroczystej, podniosłej atmosferze możemy dzisiaj wspólnie świętować to wielkie narodowe święto. Dziękuję bardzo.